Siemanko, z tej strony Sitr0x i witam was bardzo serdecznie, moi drodzy, w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj e, po raz kolejny zagramy sobie w S G Heroes. Mam nadzieję, że w dzisiejszym odcinku uda mi się wygrać. Mam nadzieję, że e, dojdę do końca i że po prostu zabiję ostatnią osobę na tym deathmatchu, bo no jak wiecie, próbuję tego dokonać od kilku odcinków. Raz tylko udało mi się to zrobić, ale niestety nie podczas nagrywania, tylko w trakcie live'a, także mam nadzieję, że dzisiaj damy radę e, to zrobić, ale dzisiejszy materiał nie będzie też taki zwyczajny, bo mm, chciałbym wam ogłosić w nim konkurs. W tej chwili w tle widzicie, jak zbierałem tutaj itemy w trakcie trwania tej arenki. Ja teraz ten głos dogrywam e, osobno, tak żeby, e, tak, tak żeby w miarę sensownie wam to wszystko powiedzieć, żeby zbe-, specjalnie nie przedłużać. I słuchajcie, być może pamiętacie, jak na początku e, listopada albo jeszcze na końcu października razem z Sosplayem organizowaliśmy, organizowaliśmy dla was konkurs, w którym codziennie e, do wygrania były kody PaySafeCard. Były to kody albo na pięćdziesiąt złotych, albo na dwadzieścia złotych. Były to losowania, które e, wstawiałem na moją grupę na Sosplayu, ale niestety ten konkurs dobiega już e, końca. Mamy dla was za to e, troszeczkę e, coś innego, coś na, e, na nieco innej zasadzie i jest to konkurs, w którym, e, w którym będziecie musieli zdobyć największą liczbę punktów. Wygrywa w nim osoba, która zdobędzie najwięcej punktów e, od dzisiaj aż do siódmego grudnia do godziny dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć i już wam mówię, co musicie e, zrobić, aby mieć szansę wygrania nagród i aby po prostu wziąć udział w tym konkursie. Po pierwsze, musicie założyć konto na Sosplayu, jeżeli jeszcze go nie macie, a jeżeli macie swoje konto, to musicie upewnić się, że macie tam zaktualizowane wasze dane, macie tam awatar oraz macie tam tło. Jeżeli zakładacie konto, to oczywiście musicie to wszystko dodać, bez tego niestety nie będziecie mieli em, szansy na wygranie tych nagród. Kolejnym kryterium, jakie musicie spełnić, jest dodanie do waszej biblioteki trzech ulubionych gier. Może to być Minecraft, może to być League of Legends, może to być em, Counter-Strike, dowolne trzy gry, jakie, w jakie gracie, dowolne trzy gry, jakie lubicie. Te gry dodajecie do swojej biblioteki e, i drugi czynnik macie już em, spełniony. No i trzecie kryterium to napisanie recenzji na waszym mikroblogu. I słuchajcie, za tą recenzję możecie zdobyć maksymalnie dziesięć punktów, czyli jeżeli wszystko będzie ładnie, jeżeli recenzja spodoba się osobom oceniającym, czyli komuś tam z Sosplaya, bo niestety nie ja będę to oceniał, jeżeli ta wasza recenzja się komuś spodoba, jeżeli będzie ładnie napisana, bez błędów ortograficznych, jeżeli ogólnie za cało, całokształt będzie bardzo fajnie wyglądał, to możecie maksymalnie zdobyć dziesięć punktów. I to są pierwsze punkty, jakie możecie zdobyć, a każde kolejne punkty możecie zdobyć poprzez zapraszanie waszych znajomych do zarejestrowania się właśnie w tym portalu i, do, i po prostu do, do korzystania z niego. Każdy jeden znajomy zarejestrowany z waszego linku polecającego to jest jeden punkt. Link ten polecający znajdziecie klikając, wchodząc w wasz profil i u góry w zakład, u góry właśnie na tym pasku powinniście mieć link, który będzie poprzez który po prostu będą rejestrowali się wasi e, znajomi. Każdy, tak jak mówiłem, każdy jeden znajomy to jest jeden punkt, także im więcej znajomych zaprosicie, tym więcej punktów możecie e, zrobić. I to są właśnie takie główne, mm, główne zasady tego e, konkursu. Przejdźmy może do, nag- do nagród, bo one są dosyć ciekawe. Za pierwsze miejsce, czyli e, dla osoby, która zdobędzie największą liczbę punktów, będzie, e, do, będzie do wygrania dowolna gra albo gry, które on sobie oczywiście wybierze, wybierze e, do dwustu złotych, czyli e, za dwieście złotych będzie mógł sobie wybrać albo jakąś jedną grę, albo kilka gier właśnie do tej kwoty, plus dwieście punktów na cosplayu. Drugie miejsce to jest dowolna gra lub gry do stu pięćdziesięciu złotych plus sto pięćdziesiąt punktów na cosplayu, a trzecie miejsce to dowolna gra lub gry do wartości stu złotych. Oczywiście wszelkie te informacje macie jeszcze podane w opisie. Nie chcę tutaj za, za bardzo przedłużać, bo jak widzicie, już tutaj e, zbliżamy się do tej e, walki. Nie chcę właśnie dla, dlatego tutaj specjalnie tego materiału przedłużać. W opisie znajdziecie link do e, tematu na cosplayu napisanego przez jakiegoś moderatora, gdzie wszystko też dokładnie macie opisane. Znajdziecie także w opisie właśnie te wszelkie zasady oraz, um, oraz to, co musicie po prostu zrobić, żeby, żeby ten konkurs wygrać. A jak tymczasem się zamykam, przechodzimy już do gry i zobaczymy, jak potoczy się ta rundka. Okej, także ludziska, jesteśmy już tutaj na tej arenie jeden na jeden. Zobaczymy, jak to się potoczy. Mam bardzo dobre itemy, wydaje mi się, że raczej bez problemu powinniśmy sobie tutaj e, z tą osobą poradzić. Zobaczymy, zobaczymy, jak to będzie. Sporo ludzi tutaj jest, oczywiście połowa z nich zaraz e, tutaj zginie i zostanie dziesiątka albo dwunastka, dwunastka najlepszych graczy e, tutaj na tej ostatecznej arence. Zobaczymy, czy uda mi się pokonać w ogóle tego gracza, bo zobaczcie, jak na razie bardzo mocno miał tutaj, kurde ciacha, nie mam pojęcia, jakim cudem on to tak robi, dobra? Okej, uda mi się go pokonać, czy patrzcie! Jezus Maria! O, ale miałem mini zawał, już myślałem, że nie dam rady go zabić, już myślałem, że, e, że zginę i że po prostu na tym etapie zakończy się moja tutaj e, przygoda na, przygoda na tej arenie, ale na szczęście nie, na szczęście udało mi się go tutaj e, pokonać, mamy jego itemy, wydaje mi się, że kurde miał jakieś cheaty, bo raczej nie, nie sądzę, żeby był w stanie aż tak mocno mnie tutaj e, ciachać, chociaż kto wie, nie znam się, być może jakąś tam strefę mi z, z, założył czy coś, nieważne, słuchajcie, mamy tutaj właśnie ten, e, tą ostatnią arenkę, nie można tutaj mieć żadnych sojuszy, także warto o tym e, pamiętać. Ja na początku będę starał się, wiecie co, chować, będę starał się uciekać, będę, e, przyjmę może taką taktykę nie za bardzo agresywną, chociaż... O kurde, o kurde. Nie, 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 już widzę, że... Już widzę, że ten ziomek coś może mieć, no nie mam pojęcia, albo mam jakiś schizy, albo po prostu ci gracze tutaj grają tak strasznie... Znaczy, tak pewnie jestem przewrażliwiony, tak mi się wydaje, że raczej e, tutaj wina leży bardziej po mojej stronie, aniżeli, e, aniżeli u nich. Dobra, zjem sobie od razu szybko marchewkę, tak żeby życie mi się spokojnie tutaj regenerowało. Pytanie, czy ja mam jakieś T N T w ekwipunku. Wydaje mi się, że coś chyba powinienem e, mieć. Dobra, co on mnie tak goni, kurde, trzeba chyba trochę go tutaj postraszyć, żeby, żeby przestał. Dobra, okej. O, jeden zabity, super. <laughs> Raczej be, bez problemu e, tutaj udało nam się go pokonać. Czy my mamy Jakieś fajne itemy. Mamy to, to nam się może oczywiście przydać. I mamy trzy T N T. O, to, to, to też na pewno e, będzie tutaj przydatne. To T N T przydaje się przy ucieczce, przy być może też nawet gonitwie kogoś, także warto, warto o tym T N T pamiętać. Dobra, zobaczcie, ja teraz na przykład kładę T N T, kładę coś takiego, dobra, ten ziomek prawie w to wpadł, okej? Było bardzo blisko. O nie, o nie, o nie, sam wpadłem, nie, wpadłem w moją pułapkę, jeżeli ja to przegram, to się chyba zabiję. Dobra, okej, udało mi się z niej uciec. No i zwijamy ludziska i uciekamy. Dobra, szybko kładę to T N T, nie wiem, czy to był dobry pomysł. Chyba raczej średnio, chyba raczej tak średnio. Dobra, on mnie tutaj teraz będzie ciągle gonił. Dobrze, mam jeszcze cały pasek głodu, to życie mi się tutaj będzie spokojnie regenerowało. Dobra, tam jest jakiś koleś z diamentowym hełmem. No nieciekawie to wygląda, słuchajcie, nieciekawie to wygląda. Okej, ktoś teraz tutaj trafił mnie z łuku, ale dobra, jestem chyba bezpieczny. Jak na razie jestem chyba e, bezpieczny. Nic lepszego w tej chwili tutaj w swoim ekwipunku nie mam. Dobra, oni już mnie chyba zauważyli, także ja będę stąd teraz jak najszybciej e, uciekał. Wiecie co, zjem sobie może trochę tego ciasta, tak żeby życie mi się też zregenerowało. Niech oni tam ze sobą walczą. Nie mam pojęcia, ile jeszcze osób tutaj zostało. Widzę tu jedną, tam jedną, tam jedną. Chyba jeszcze cztery, czyli na, na tabie bardzo ładnie pokazuje. Myślałem, że tutaj na tabie trochę, e, że ten tab trochę nie działa. Myślałem, że, że jest mniej graczy niż to tam wygląda. Dobra, ale nie, ale chyba jednak jest wszystko okej, dobra. Teraz tego gościa udało nam się ładnie kilka razy trafić. Kto wie, może damy radę nawet go tutaj pokonać. Fajnie by było, fajnie by było. Dobra, spróbuję może teraz przeatakować tego gracza, albo schowam się po prostu na środku. No nie wiem, słuchajcie, nie mam pojęcia, jaką taktykę mogę tutaj przyjąć. Dobra, uda mi się wpakować go w T T. Udało się, super. Także mamy jeszcze jakieś jego itemy. Dobra, dajcie mi szybko jego... Jego diaksy. Gdzie są jego diaksy? Jego diaksy, jego diaksy, jego diaksy. Dobra, mamy jego... Mamy jego jeden diament. Okej, zostały tutaj jeszcze trzy osoby poza mną. Ja wprawdzie mam trochę życia, ale nie chciałbym też tutaj za bardzo ryzykować. Dobra. Okej, stawiamy T N T. Trochę to T N T go tutaj uszkodziło. No i próbujemy go teraz zabić. Zobaczymy, czy, czy dam radę. Okej, położył T N T. Ja, ja stąd jak najszybciej uciekam tak, żeby mi na pewno ono nic tutaj nie zrobiło. Dobra, wydaje mi się, że chyba mam trochę więcej życia. Chyba mam trochę większe szanse, żeby tego gracza e, tutaj pokonać. Super, on już będzie teraz ode mnie uciekał. Więc ja może dam radę go jakoś jeszcze tutaj dogonić. No fajnie by było, słuchajcie, fajnie by było, ale teraz wszyscy widzą mnie z, od, od siebie uciekają. Biorę od razu, mm, e, biorę od razu kawałek ciasta, tak żeby życie mi się też regenerowało. Dobra. Okej, żadnych strzał tutaj chyba niestety nie mamy. Jesteś, jesteśmy zdatni tylko na to, co jest w naszym ekwipunku. No ale zobaczymy, próbujemy. Na razie będę e, tutaj się od nich izolował, nie będę tam ryzykował, nie będę do nich za blisko podchodził, tak żeby też za szybko nie zginąć. Bardzo ładnie to wygląda, słuchajcie, jest szansa, jest szansa po raz pierwszy od e, kilku odcinków, żeby to wygrać. Mam nadzieję, że, że mi się uda. Dobra, oni tam już walczą między sobą. Tutaj dwóch graczy, jeden właśnie zginął. Ja od razu biorę może jego hełmik. Nie wiem tylko, czy dam radę, chyba nie, chyba już ten gracz tamten hełm podniósł, chociaż nie, ja mam go, super. Mam diamentowy hełm, słuchajcie, także teraz no już myślę, że mamy bardzo duże szanse na, na zwycięstwo. Dobra, on teraz będzie mnie tutaj gonił. Ja jeszcze poczekam, jeszcze poczekam, aż będę miał więcej mm, życia troszeczkę. Nie mam pojęcia, gdzie jest ten ostatni koleś. Gdzieś tutaj na tej arenie z nami powinien być, ale coś go nie widzę, więc jest szansa. Nie, jest tam na drzewie z tyłu, dobra. Jest tam z tyłu po prostu na drzewie, okej. Spróbuję teraz zrobić coś takiego. O, to drzewo chyba mi bardzo pomogło. Słuchajcie, teraz za- zasadziłem mu strefę, dobra. Okej, on się wbija w nas. Uciekam, uciekam, uciekam od niego. Dobra, kurde, ale to zlamił, ale ten ziomek to spierdzielił. Mogliśmy spokojnie to wygrać, mogliśmy już do końca go tutaj dobić, ale tamten mi na to po prostu nie pozwolił. Dobra, okej, spróbuję teraz jeszcze raz. Chyba nie, chyba nie dam rady. Kurde, muszę teraz znowu sobie coś zjeść, tak żeby to życie mi się jeszcze tutaj przez chwilę regenerowało, okej. Jemy sobie to, ale kurde, to trzeba myśleć, słuchajcie, ale to trzeba myśleć. To nie jest łatwo, nie jest wcale tak łatwo, jak mogłoby się wydawać, dobra. Okej, uciekniemy sobie od niego. Tamten będzie prawdopodobnie próbował go zaatakować, a my sobie mu tutaj szybko wyskoczymy i mam nadzieję, że uda nam się go dobić. Dobra, słuchajcie, został jeden na jeden. Ja i tamten ziomeczek. Nie mam pojęcia, komu uda się to wygrać. Dobra, robimy tak, że spróbujemy zaatakować go od tyłu. Ojej, jej, ale dostałem teraz dwa ciosy porządne. Nie, to nie ma co. Znowu spróbujemy wykorzystać drzewo, wiecie? Spróbujemy znowu wykorzystać drzewo, ale tym razem drzewo jest przeciwko mnie. Raczej nie mam szans już tutaj na wygranie z nim. On ma żelazny mieczyk, ma chyba troszkę lepsze itemy, także ciężko jest mi tutaj, wiecie co, próbować cokolwiek zrobić już. Okej, zrobimy tak, że cyk. Polecimy sobie tędy, dobra, udało mi się go chociaż na moment zmylić. Fajnie, jakbyśmy dali radę wbić go w tę pajęczynę, ale to też będzie chyba dosyć ciężkie do wykonania, wiecie, tak mi się wydaje, dobra, okej, dostałem tutaj już dwa ciosy, no i to raczej niestety jest chyba koniec, tak mi się wydaje, że to już jest raczej koniec naszej przygody. Było bardzo blisko, słuchajcie, bardzo, bardzo blisko, ale znowu, no znowu nie udało mi się e, niestety wygrać i tym niemiłym akcentem kończymy ten materiał. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał, zostawcie lajka za takie moje e, tutaj szalone próby przeżycia, że robiłem wszystko, co, co, co mogłem, żeby tylko wygrać, ale niestety nie do końca mi się udało, także ja się z wami żegnam, dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego odcinka, mam nadzieję, że wam się podobało, no i do zobaczenia po prostu w kolejnych materiałach.